Dzień dobry, a raczej dobry dzień. Witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem bohaterem, a raczej bohaterką jest Skoda i to nie byle jaka. Przed Wami stoi Octavia w najmocniejszej wersji RS. Jeśli śledzicie wiadomości motoryzacyjne, to wiecie, że właśnie debiutuje na rynku nowa generacja Octavii oznaczona numerem 4. No to znaczy debiutuje, pojawiła się oficjalnie w mediach, jednak sprzedaż rozpocznie się na początku 2020 roku. Dobre info jest takie, że jeżeli nie podoba Wam się nowa odsłona Octavii, nadal w salonach możecie kupić poprzedniczkę, a jeżeli lubicie auta z drugiej ręki, ale takie młode, no to to, co stoi przed Wami, może być dobrym wyborem. Samochód ten ma raptem 2 lata. Za chwilę zobaczycie, jaki ma przebieg, poznacie dokładnie, jakie ma wyposażenie i tak dalej. Ale teraz pora na kilka słów odnośnie tej generacji. Pokazywałem już dwa egzemplarze Octavii trójki. Samochód ten zadebiutował w 2012. To, co pojawiło się u mnie na kanale, to były przedlifty i to diesle. Jeden zwykły diesel, tam były bodajże 2 litry, drugi też dwulitrowy, ale w odmianie RS. To, co stoi przed Wami, to również RS-ka, ale benzynowa. Po drodze w 2017 nastąpił lifting, który zmienił w zasadzie niezbyt dużo. Największa zmiana jest z przodu tego samochodu. Standardowe lampy zostały wymienione na takie, jakie znacie z Mercedesa W212 przed liftem. Niektórzy mogą mieć teraz dylemat, co kupić, młodszą Skodę czy starszego Mercedesa. Zmiany dotyczyły również mocy silników. O ile przed liftem najmocniejszą wersją była rs230, to po lifcie standardowa RS-ka miała już właśnie 230 koni. Później pojawiła się jeszcze wersja 245 i tak dalej. To są parametry, które mogą kojarzyć Wam się z innymi autami grupy Volkswagena, czyli na przykład z Golfem GTI. To jest oczywiście tylko zbieg okoliczności, gdyż to auto, będąc Skodą, zastosowało całkiem inną jednostkę. To jest produkcja własna Skody. Oczywiście <laughs> żartuję. Silnik, jak i wiele innych komponentów, pochodzi prosto od Volkswagena. Tak jak powiedziałem, ta jednostka ma 230 koni. Do setki auto rozpędza się w około 7 sekund. Prędkość maksymalna to niecałe 250 km na godzinę. W tym samochodzie liczy się nie tylko silnik. Mamy tutaj ciekawe elementy wyposażenia. To, co zauważyliście już z przodu, czyli światła wykonane w technologii LED, do tego doświetlanie zakrętów, asystent świateł drogowych, oczywiście czujniki parkowania zarówno z przodu, jak i z tyłu, tempomat, który sprawdza dystans do poprzedzającego pojazdu i w razie potrzeby hamuje, aby uniknąć stłuczki.
Następnie system, który sprawdza, czy nie jesteście zbyt zmęczeni, aby kontynuować jazdę. I do tego parę rzeczy, które umilą Wam podróż w te jesienne oraz zimowe dni. O czym mówię? Oczywiście o podgrzewaniu foteli, ale to nie wszystko. Jest tutaj również podgrzewanie kierownicy. Pierwsza rzecz, co myślicie o tym wnętrzu? Jak dla mnie wygląda zawadiacko. Taki zwykły samochód Octavia niby, ale jednak wchodzicie, patrzycie, a tu tak ładnie wyprofilowane fotele, czerwone wstawki, niezbyt jakieś takie rażące, no i występujące w zasadzie tylko na fotelach, na środku wieńca kierownicy i na mieszku od lewarka skrzyni biegów. Więcej czerwonych wstawek tutaj nie ma, tak więc jest w miarę zachowawczo. Co do samych foteli, sprawdźmy, czy są zużyte. Będziemy zaraz oglądać cyferki, które wyświetlają się pod prędkościomierzem. Zobaczycie, jaki przebieg ma ten samochód. No ale póki co sprawdźmy, czy są tutaj jakieś ślady zużycia. Oczywiście na pewno wielu z Was ma takie lub podobne samochody i będziecie mogli łatwo ocenić, jaki jest teoretyczny przebieg tego samochodu. Rzut okiem na kierownicę. Sprawdźmy tutaj, jak wygląda sytuacja. I do tego jeszcze drzwi. Czy są tu ślady po łokciu? Nic nie ma. To jest w zasadzie mięciutki materiał. On ma taką fakturę jak twardszy plastik, ale to jest miękkie, naprawdę. Tutaj możecie zauważyć jeszcze wstawkę z karbonu lub plastikokarbonu. Tylko wiecie co? Tutaj również nie ma takiej konsekwencji, podobnie jak z tymi czerwonymi wstawkami. To jest jedyne miejsce, w którym pojawił się karbon, czyli na drzwiach. Tutaj z przodu nigdzie nic nie ma. O, ewentualnie jeszcze w tym miejscu. Dodam jeszcze, że podłokietnik na prawą rękę jest regulowany zarówno na wysokość, jak i na długość. Pod podłokietnikiem znajduje się schowek, ale nie widzę tutaj żadnych złączy USB ani 12 V. Dwunastka znajduje się tutaj, natomiast USB w tym miejscu. W tym momencie licznik wskazuje niecałe 19 tysięcy kilometrów. Sprawdźmy, czy jest jakaś książka serwisowa, robiąc test schowka. Otwiera się szybko, ładnie, nawet nie tłucze, ale można by było go wykonać troszkę lepiej. Sprawdźmy, czy jest tu jakaś książka. Książki serwisowej nie ma, ale jest instrukcja obsługi, w której mamy wklejkę z numerem VIN. Tak więc po numerze VIN mam nadzieję, że coś uda Wam się sprawdzić. Linki do serwisów, które udostępniają Wam taką możliwość, w opisie pod filmem. Jak widzicie, samochód pochodzi z Austrii, a miał tam jednego właściciela, którym była wypożyczalnia samochodów.
Jest jeszcze jedna ważna informacja. Otóż samochód był po gradobiciu, które zostało naprawione. Patrzcie, tu już w zasadzie nie ma żadnych śladów. Z tego co wiem, tylna szyba była pęknięta, no ale to wszystko zostało ewentualnie wymienione lub naprawione. No przyznam, w tym momencie, gdyby mi ktoś nie powiedział, że auto było po gradobiciu, to bym raczej nie zgadł. Dobra, przejdźmy teraz do tylnej części kabiny pasażerskiej. Sprawdzę, jak się siedzi w tym miejscu. O, widać, że jest dosyć dużo miejsca. Patrzcie na kolana. Pytanie, kto by chciał Superba? Z tyłu te fotele wyglądają naprawdę ciekawie. W miarę sportowo. Jak się jeździ tym autem, będzie trzeba to sprawdzić. Ale jeśli chodzi o samą wygodę, no to jest pozytywnie. Tutaj z tyłu mamy wstawki z włókna węglowego oraz wstawki koloru czerwonego, podobnie jak z przodu. Oczywiście jest tutaj również logo RS. Pomiędzy fotelami z tyłu mamy podłokietnik, miejsce na trzy kubki. Co do zużycia, to w zasadzie jest nikłe, prawie że nie występuje. Miejsce, na którym siedziałem, jest również tip-top, naprawdę mówiąc salonowa kondycja. Przejdźmy teraz do kół. Są tutaj 4 osiemnastki z ogumieniem w rozmiarze 225 na 40. Jest to ogumienie zimowe, ale jak widać raczej nie z tej wyższej półki. No cóż, taka wada samochodów z wypożyczalni. Tutaj przyoszczędzono na ogumieniu. Sprawdźmy teraz to, czego Wam jeszcze nie pokazywałem, czyli bagażnik. Przycisk znajduje się nad rejestracją, klapa otwiera się automatycznie i voilà, mamy wielki bagażnik. Naprawdę, czasem się zastanawiam, kto kupuje Skodę Superb. Jakby tego było mało, pod kolejną podłogą są kolejne schowki. Patrzcie, ile tu jest miejsca. Tutaj macie jeszcze zestaw naprawczy. Kosztem koła zapasowego macie więcej przestrzeni bagażowej. Klapę zamykamy oczywiście z przycisku. Zamyka się automatycznie. No jak widać, bez żadnego problemu. Problemem jednak dla niektórych mogą być te fake końcówki układu wydechowego. Patrzcie, jak to śmiesznie wygląda. Taka wielka niby końcówka, a w środku mała rureczka. No dobra, pora na jazdę testową i pozwólcie, że rozpocznę od eksperymentu myślowego, który będzie dotyczył osób, które miały okazję grać kiedyś w gry komputerowe. Oczywiście chodzi o samochodówki.
Ci z Was, którzy grali kiedyś tam w Need for Speed'a i tak dalej, na pewno pamiętają, jak tam się jeździło tymi samochodami. Każda kolejna generacja gry była coraz lepsza. Pomimo tego, że jeździło się pikselami, to można było odczuć, który samochód idzie lepiej. Potem pojawiły się pady, które drżały przy zmianie biegów, przy hamowaniu, przy dodawaniu gazu. Grafika ewoluowała i tak dalej. Te dźwięki samochodów były coraz lepsze, ale to nadal były piksele. Nikt nie odmówi, że miał wtedy kupę frajdy. Gdyby dołożyć do takiej gry, załóżmy jeszcze fotel jakiś, taki wiecie, fotel z konsolą, czyli jak jedziecie w lewo, załóżmy ten fotel się przechyla, że po prostu czujecie na swoim ciele wszystkie ruchy, które no, czulibyście w prawdziwym samochodzie. Wtedy, gdy gracie w taką symulację i czujecie wszędzie, wszystkimi zmysłami tą grę, no to jesteście super zadowoleni. Wow, jaki niesamowity experience. A gdy macie coś takiego na kołach, to nagle wiele osób mówi: nie, to słabizna jest, bo tu są tylko 2 litry, co z tego, że 230 koni, ale tu mogłoby być 4 litry. Co z tego, że dźwięk jest z głośników, bo część <laughs> dźwięku właśnie w tym samochodzie pochodzi z głośników. No i wiele osób może narzekać, to nie jest już prawdziwa motoryzacja, ten dźwięk jest z głośnika, a nie z silnika. Ale gdy mieliście dźwięk z głośnika w komputerze, to byliście super zadowoleni. A tutaj macie coś takiego na czterech kołach i ktoś może mieć jakiś zarzut, że nie jest fajnie? Oj, ziomki, mylicie się. Wow, jak to jedzie, ale wiecie co, troszkę buja na boki. O, patrzcie, piramida z przodu. Myślałem, że zawias w RS-ce jest troszkę twardszy, a on, powiem wam, podskakuje leciutko. Chociaż wiecie co, tu jest kolejny tryb. Wiem, nie włączyłem jeszcze tego trybu. Tu jest tryb RS. Ok. Normal Sport. Dobra, jedziemy w sporcie. Wow! Słyszycie teraz ten dźwięk? Ale to brzmi. Wow! Nie wiem, jaki procent tego wszystkiego jest z silnika, z układu wydechowego, jak i z głośników, ale to nie ma znaczenia. Skoro samochód wciska was w fotel, to jest git. Możecie zmieniać biegi używając łopatek, poczuć się bardziej sportowo, bardziej jak na konsoli.
Wow, jak to chrumczy. Oczywiście tu jest automatyczna skrzynia biegów o oznaczeniu DSG. DSG oznacza dobra sportowa gałeczka. No i w tym trybie sportowym, jak widzicie, 4000 obrotów, leciutko gaz przyciśnięty, a samochód dalej jeszcze nie przerzuca biegu. Jest dosyć taki agresywny. Octavia w ten sposób jeździ? Wow, słyszeliście to? Pisk opon! Ale jazda! Jesus, a jak tu jakaś mi sarna wyskoczy zaraz z tych krzaków? Muszę zwolnić. Dobra, tutaj można jechać 100 na godzinę, ale to brzmi. Wow! Ej, to jest super. Ej, fajnie to naprawdę jedzie, tylko wiecie co? Ja bym to zawieszenie troszkę inaczej zestroił, bo w tym momencie no tak troszkę ten samochód lata po drodze. Jakby tak troszkę jakoś może bardziej twardo było. Wow, ej, fajnie, fajnie, naprawdę. Niesamowita przyjemność. Musicie to spróbować. Octavia z jednej strony rozsądny samochód, a z drugiej jednak może mieć takie drugie wcielenie bardziej usportowione. Co to jest? Dwójka? BMW Serii 2 Gran Coupe chyba, tak to się nazywa? Dobra, teraz powiem jeszcze o pozycji za kierownicą. Całe szczęście, że kierownicę można wygodnie regulować. Przód, tył, góra, dół, naprawdę w szerokim zakresie. Siedzi się wygodnie. Tym samym fotel również jest wygodny. Całe szczęście. Nie ma regulacji siedziska góra-dół, ale w tej formie, w której jest, nie trzeba tego zmieniać. Przynajmniej dla mnie. Oczywiście każdy inaczej wygląda, każdy ma innej długości kończyny. Trzeba było to sprawdzić na własnej skórze, ale z tego, co ja czuję, jest naprawdę komfortowo. Pora wjechać na autostradę. Zobaczymy, jak się spisuje ten samochód przy wyższych prędkościach, ale powiem wam, że czuć problemy z trakcją ze względu na te gumy. Oczywiście to są zimówki, tak, ale no nie kleją. Nie kleją. Trzeba by było tu założyć coś lepszego. Tyle z podróży autostradowej. Korek i nie można przycisnąć. Cóż, autostrady bez ograniczeń, no ale jak widać czasami nie można pojechać szybciej niż 80 km na godzinę.
Fajne w tym samochodzie jest to, że można go przełączyć w tryb eko i jedziemy naprawdę komfortowo, zwykłym, wygodnym samochodem, wręcz cichym. Nie ma już tego dudnienia, hałasu z pseudoukładu wydechowego.
In 300 meters, sharp left onto Portitzer Strasse.
Jest całkiem inaczej. Jedziemy kompletnie innym autem. Dwa auta w cenie jednego. Jeśli ktoś z Was ma pytanie, jaki jest to kolor, już spieszę z odpowiedzią. Jego oficjalna nazwa to Black Magic Pearl, czyli perłowa czarna magia. Jeżeli myślicie o zakupie tego samochodu, warto odnieść się do cen. Gdy ta Octavia była nowa, no to cena w salonie wynosiła 30 parę tysięcy euro. No w zależności właśnie od roku, w którym kupowaliście ten samochód. Tutaj, jak widać, jest troszkę dołożone z wyposażenia. W tym momencie cena za to auto to niecałe 25 tysięcy euro. Pełną listę wyposażenia możecie zobaczyć tutaj w linku z ogłoszeniem, który znajduje się w opisie pod filmem, lub ewentualnie wchodząc na stronę, na której możecie sprawdzić numer VIN. Tam jest również pełne wyposażenie. Gdyby przyjąć utratę wartości 8 tysięcy euro, no to mamy auto tańsze o 1/4, ewentualnie nawet o 1/3, jeżeli doliczycie jeszcze te dodatkowe wyposażenie. Czy opłaca się taki zakup? Decyzję pozostawiam Wam. Napiszcie, co o tym sądzicie. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!